Zodiakalne sekrety, część 29. Kto ma najsilniejszą intuicję? Pamiętaj, przycisk subskrypcji nie gryzie, kliknij go, a wszyscy będziemy szczęśliwi. Dzięki i lecimy do filmu. Nie każdy znak czuje tak samo, ale niektóre mają intuicję jak radar wszechświata. Baran. Intuicja przez akcję, czuje, co działa w ruchu. Byk. Intuicja przez ciało, wie, co daje stabilność i komfort. Bliźnięta. Intuicja przez informacje, wie, co mówi i jak reagować. Rak. Intuicja przez emocje, wyczuwa energię i nastroje. Lew. Intuicja przez serce, czuje ludzi i sytuację od środka. Panna. Intuicja przez szczegóły, zauważa rzeczy, które inni pomijają. Waga. Intuicja przez balans, czuje, co jest harmonijne. Skorpion. Intuicja przez głębię, czuje prawdę pod powierzchnią. Strzelec. Intuicja przez wizję, wyczuwa kierunki i możliwości. Koziorożec. Intuicja przez strukturę, wie, co działa w praktyce. Wodnik. Intuicja przez przyszłość, widzi potencjał i trendy. Ryby. Intuicja przez energię, odbiera wszystko jak telepatyczny radar. Napisz w komentarzu swój znak i jeśli czujesz swoją moc intuicji, zostaw i zapisz film.